Przygotowałam dla Was czytania dla słonecznych, księżycowych i ascendentalnych przedstawicieli znaku. Zapraszam do słuchania, polubiania, do subskrypcji i dzielenia się treścią.
Witam Was, drogie lwy, w Tarocie Drogi Rozwoju na zimę. Przygotowałam dla Was siedem kart i w Waszym rozkładzie widzę, że u podstaw macie wielowarstwowość. Jest coś, co nie może być opowiedziane w sposób prosty i może trzeba będzie do tego podejść kilkakrotnie, żeby dojść do sedna, bo coś ma kilka różnych warstw. Coś jest nad, ale jest i poniżej, i poniżej, i poniżej. Trzeba zejść na sam dół, do samej podstawy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to osoba trzymająca kurczowo. Ta osoba, zobaczcie, jest dosłownie przykurczona, cała skulona. Siedzi i trzyma coś. Trzyma coś, co uważa za wartościowe i że jest jej. Inne, inne wartości. Przyciska stopami. I coś ma na głowie. Temat wartości jest na głowie tej osoby, ale tak bardzo jest na głowie, że ktoś tu nie może nawet głową ruszyć, nie może się swobodnie obrócić. Nie może wstać, bo stopy ma na tych wartościach. Nie może nic innego chwycić i złapać, bo obiema rękoma kurczowo trzyma te wartości. Tę postawę trzeba odwrócić i coś tu puścić, żeby wyjść z tego przykurczu. Bo tu nie ma poszerzenia, tu jest przykurczenie. Ktoś tu ma za sobą wór czegoś, nie wiemy czego. Prawdopodobnie ta osoba wie, co to jest za wór i co w nim jest. To może być wór tych monet, ale tam mogą być i kamienie. Tam może być węgiel. Teraz ostatnio dość mocno wartościowy. Wór czegoś, czego do końca nie widzimy. Widzimy tylko kawałek tego całego wora.
Ale co jest w środku, to do końca nie wiemy. Nie wiemy, ile tego jest. Ktoś tu tego bardzo pilnuje. I nie chce się z nikim podzielić. Nawet nie chce, żeby ktokolwiek się do niego zbliżał, jak on to trzyma. I inni też może nieszczególnie chcą się do niego wtedy zbliżać, bo zobaczcie, jaka tu jest mina. O, zobaczcie. Ten ktoś jest cały zacięty, taką odstręczający, jeżeli to trzyma. Temu komuś nie zależy na tym, żeby do, do niego podchodzono, kiedy trzyma te wartości, bo a nuż zagrozi tym wartościom. Temu, co trzyma, może po prostu to jest kasa. Możecie kogoś takiego spotkać na swojej drodze w zimie. Może być taki klimat, albo będziecie mieli poczucie, że ktoś przyjmujący taką postawę mocno się zaznacza i od razu go widać. Ale sprawa jest bardziej złożona. To może być już temat związany z trzymaniem czegoś wcześniej i ten temat niejako może się przeciągać na zimę. I albo ktoś wyjdzie z tego przykurczu, pozwoli sobie na ruch, ryzykując to, że coś się z tymi wartościami stanie, ale pozwoli sobie na to, żeby nie być cały czas z własnej woli przyczepionym do tego miejsca, nie móc nawet korzystać z tego, co ma, bo nie ma, nie może się nigdzie ruszyć. Albo ta postawa przyjmie już całkiem wypaczoną formę. To mi przypomina, przypomina opowieść wigilijną Dickensa. Może przypomnijcie sobie, o co w niej chodziło. Może niektórzy z Was usłyszą ją po raz pierwszy. Możecie posłuchać tego na YouTubie, jest audiobook dostępny. Albo przeczytać, jak Wam wygodniej. Bo teraz ktoś tu nie może się ruszyć przez to, że tak bardzo trzyma się tych wartości. I jeżeli będzie się tak bardzo tego trzymał, to może być tak, że i tak mu się to z rąk wysunie. Więc może lepiej zmienić swoją postawę. Nawet jeżeli to jest trudne, bo to jest czwórka, czwórka denarów. Czwórki są stabilne, ale nie każda stabilność jest pozytywna. Czasem to może być zablokowanie. Zablokowanie ruchu.
Ktoś tu może jedynie obracać tym pieniążkiem, którego ma, obracać tą wartością, ale nawet nie widać, żeby temu komuś to sprawiało jakąś przyjemność. To kurczowe trzymanie jest przeważające. On może pokazywać, że on to trzyma, ale nic z tym nie może zrobić. Była jakaś oferta. Oferta, która mogła nie zostać dostrzeżona lub niejako ktoś na nią nie patrzył, czy była mm, gdzieś tak tylko kątem oka. Może ktoś lekceważył ten pomysł, bo wydawał mu się bardzo, za bardzo nierealny, jakby z chmur. Nie wiadomo skąd. Ktoś może widział, że ma już trochę, co mu daje trochę emocjonalnie pozytywnych odczuć, ale miał poczucie, że tego jest za mało, a to, co jest oferowane, to, to nie wzbogaci. Tu też była niejako stabilność, znowu czwórka, ale znów stabilność zablokowana. Trzeba to odblokować, to musi zostać odblokowane, bo inaczej coś może się stać z tą ofertą. Ona może nie być jawna, ona może być nieco ukryta, ta oferta. I coś tutaj też jest ukryte. Z tego, co gdzieś niejako w nas jest elementem, który niejako dotyka naszych emocji, albo jest przy naszych emocjach, jest niejako emocjonalne, albo związane z wodą. Płynne. I to może być częściowo, to może być zakryte. Część tego tutaj jest zakryta. Ale trzeba by było zwrócić się w tę stronę, bo inaczej to może zniknąć. Nie tylko to, ale jeszcze coś, co już było wcześniej. Także nie musicie, to nie musi być jawne. To może być niewidoczne dla zewnętrznego obserwatora. Ja nawet tego do końca nie muszę widzieć. Albo ktoś inny, kto patrzy z zewnątrz, nie musi tego widzieć. Ale trzeba uważać, żeby Może trochę tego nie przegapić, bo to może być przegapienie, jeżeli mm, inaczej ta postawa nie będzie odwrócona, bo tu niejako jest wyjście z, z jakiejś stabilności, albo ona stanie się blokadą, albo mm, wyjdzie się z tego. Pod spodem jeszcze mamy duchowego wojownika. To jest ktoś, kto w niejaki sposób z poświęceniem, niejako wręcz prawie jakiś taki rys, rys poświęcenia czy świętości jest w tym człowieku, który walczy trzymając w rękach swoją broń, jakieś swoje oręże. Ktoś uzbrojony, zobaczcie, ten ktoś ma zbroję, coś, co go ochrania, broni przed światem. Zbroja jako taka nie jest do atakowania, tylko do obrony. Na zbroję, jeżeli ktoś uderzy w zbroję, to może sobie broń połamać. A osobie, która jest, jest w zbroi, tyle się nie stanie. Może tylko odczuje trochę, że może będzie miała gdzieś jakiegoś małego siniaka pod spodem, ale nie zrobi jej to takiej krzywdy, jeżeli ta zbroja wytrzyma. Także to jest niejako ochrona, która broni przed atakiem. Taka zbroja. A narzędzie, którym walczy ten oto wojownik, nie jest czymś, co przyszywa, co odcina, co uderza. Znaczy, jest coś, to jest coś, co może uderzać, ale to nie jest coś, co tak wbija się ostro. I ten ktoś używa niejako, um, używa niejako jednego narzędzia, ale z dwóch stron. Używa obu swoich rąk, żeby robić jedno. Raz z jednej strony, raz z drugiej. To nie jest miecz, który trzyma się w jednej ręce. To może być ktoś, kto łączy niejako swoje dwie strony, lewą i prawą. Może ktoś, kto używa bardziej i prawej, i lewej półkuli. Gdzieś swojej i prawej, i lewej ręki. Tu jest dwa. To nie jest w jednej ręce wszystko. I w ten sposób może walczyć. Może walczyć w zimie dalej. Nad, nad, nad nim są te dwa tematy. Nad tą osobą. I można walczyć. Można działać. Niejako z jakiejś idei. Jakimś poczuciu mm, może jakiegoś właśnie poświęcenia. Czy szerszej, czy jakiejś większej misji.
Z przeciwnościami można walczyć. To mogą być ludzie, a czasem to mogą być okoliczności, jedno i drugie. Nie wiadomo, czy ktoś teraz trzyma te buławy, czy to jest jakaś nierówna palisada, którą trzeba obalić, żeby móc iść dalej. Żeby może ktoś próbuje nas zepchnąć w przepaść, a my się bronimy. Ktoś tu kogoś, te buławy mogłyby, jeżeli one są w ruchu i ktoś zbliża się, to może próbować zepchnąć w przepaść tego wojownika, ale on się broni i jest silny i się nie podda. Ma, ma siłę. I to jest taka siła bardziej wewnętrzna. I to jest ktoś, kto ma głowę odsłoniętą, może odsłonić swoją głowę. Nie ma tutaj żadnego twardego hełmu, ale te buławy nie są w stanie tej głowy dosięgnąć. Niejako pod tym jeszcze mamy odwróconą królową buław, której buława jest zakryta. Czyli może być tak, że mamy do czynienia z postawą prawdopodobnie kobiety albo osoby, która bardziej kreatywnie wykorzystuje swoje działanie i ma pewną dozę władzy, albo miała pewną dozę władzy, której, to jest osoba, która miała tę buławę może, ktoś jej pozwolił na to, żeby ona kreatywnie działała, ale albo przestała to robić, albo robi to źle. I nie za bardzo to w ogóle widać, bo to, to jej narzędzie jest przykryte. Przykryte działaniem wojownika. Jedyne, co widać trochę, to że ona trzyma sobie jakiś kwiatuszek. Ale to jest nic w porównaniu do tego, co mogłaby zrobić królowa buław. Tu może być jeszcze jakiś kot, dosłownie, albo jakaś, jakaś postać, która wydaje się być trochę czarnym charakterem. Małym czarnym charakterem, ale no i tu taka niejednoznaczna. Czarny kot. Teraz mi przychodzi do głowy, jakby ktoś tu mówił o jakimś pechu, ale czemu ten kot jest winny?
On nie jest niczemu winny. On tu nadal siedzi. Ten kot wygląda, jakby był taki wkurzony strasznie. I nie mam poczucia, żeby on był w jakiś sposób związany z tą królową. On po prostu tutaj siedzi. I mam wrażenie, mam takie poczucie, że on najchętniej by tu kogoś drapnął. I to tak drapnął, żeby aż, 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 aż poleciała krew. Nie, że jakoś niebezpiecznie, ale najchętniej by tu kogoś drapnął. Bo jest wkurzony. On by gdzieś, gdzieś się najeżył albo gdzieś co najmniej poszedł, ale na razie tutaj siedzi, bo jest kotem, więc sobie siedzi gdzie chce. Może być ktoś, taka, taka osoba, ta, albo nawet dosłownie to może być kot blisko takiej królowej. Hmm. Może być sfrustrowany. Jest jakieś jakby sfrustrowanie gdzieś przy tym z powodu tego problemu z tym działaniem. Nad tym mamy coś innego. Niejako nie do końca związane z tym, co jest u podstaw. To jest coś wyżej, na co też trzeba zwrócić uwagę. W dziewiątce kielichów jest tutaj, w tej talii, jest kobieta, która jest w stanie czerpać emocjonalną satysfakcję i poczucie obfitości z tego, co ma w środku, co jest w niej, nie z tego, co jest na zewnątrz. Nie z posiadania, to nie są denary, to są kielichy. Tu chodzi o emocje i na tym, i tutaj przy niej też nie ma żadnych denarów. Może ona gdzieś coś ma, ale nie o to tu chodzi. Nie chodzi o to, że ona musi czegoś, czy ona ma, czy czegoś nie ma. Tego nie widać. Jeśli coś ma, to może gdzieś indziej, ale nie o to tu chodzi. Tu chodzi o, o emocje, o to, że nawet jak na zewnątrz, jak wokół niej wydaje się, że niewiele jest. Jakieś takie drzewa bez liści, liście już opadły i pusty klimat, siedzi na ziemi. Nie chodzi o to, co ma. Ona ma tu puste ręce, ale ma puste ręce rozłożone swobodnie. Nie w przykurczu kogoś w czwórce denarów. Nie trzyma, a jednocześnie ma poczucie wewnętrznej obfitości. Może ręce rozłożyć. On tego zrobić nie może.
Siedzi na liściach, ale opadają tu płatki śniegu. Jakby delikatne pierwsze płatki śniegu. To może być początek zimy. To może być czas przejścia z jesieni do zimy. Wtedy może się to już objawić, taki temat. Temat tego, że może być wokół niewiele, ale w środku można znaleźć obfitość. Można przymknąć oczy i czuć, że to wystarczy. Siedzieć swobodnie, po turecku, trochę jakby w postawie takiej medytacyjnej, ale nie do końca. To nie jest jakiś mm, trud, to nie jest jakaś trudna postawa, bo nie jest każdemu łatwo zrobić półlotos chociażby, ale a tu to po prostu usiadła po turecku na liściach, na dywanie z liści. Nie kupionym, on sobie po prostu stworzył się z tego, co spadło. Może będzie tu jakaś kontemplacja, do której efektem będzie poczucie wewnętrznej obfitości i to może doprowadzić do puszczenia. Puszczenia, upuszczenia czegoś. W dziesiątce buław w pozycji prostej ktoś coś trzyma i ma obie ręce zajęte, niejako pod ramionami trzyma, przytrzymuje dziesięć buław. Nie wszystkie nawet widać, widać tylko część tego obciążenia. W drugiej ręce jest kot, też coś trzyma i próbuje podtrzymać jakiś płomień, ale tu jest karta odwrócona. Ta osoba może puścić jakieś obciążenie. Może się zacząć od tej kontemplacji, a potem może zostać puszczone to obciążenie, można coś porzucić, rzucić, pozbyć się czegoś, co nas obciąża. Ktoś tu może się czegoś pozbyć, bo jeżeli nie pozbędzie się tego, to może być tak, że i tak mu coś, i tak coś wypadnie z rąk, wyślizgnie się. Ktoś tu już nie chce samotnie podtrzymywać tego płomienia, albo nie będzie w stanie tego zrobić. Ale spokojnie. Kolejnym etapem Będzie trzymanie czegoś w rękach, ale nie tak jak tu i nie tak jak tu. Nie tak, że jest się w postawie przykurczonej. Przykurczonej dlatego, bo jest zimno i jest mm, niesprzyjający klimat. Trzeba się owinąć, trzeba przycisnąć tego kota, trzeba przycisnąć, bo, bo jest zimno. I nie dlatego, że ktoś tu po prostu jest, jest zablokowany w trzymaniu czegoś. Nie. Tu jest postawa trzymania czegoś znów w rozpost- tak na rozpostartych rękach, ramionach. Tylko że tu na początku ręce są puste, a dalej ręce już są z monetami, z wartościami. Na nich coś jest. Ktoś już trzyma, ktoś trzyma dwie wartości i jest w stanie nimi obracać. Jednocześnie ma dwie rzeczy albo dwa tematy. Ma coś, co może już utrzymać. Coś wartościowego. Czymś, co może żonglować i jest to jedno z drugim powiązane. Może wstać, jak zmieni się pora roku i już śnieg będzie, to można będzie po przejściu przez to puszczenie będzie można coś trzymać i tym żonglować. To nie znaczy, że tego jest tu dużo, ale te monety są całkiem spore. Jest tyle, ile można mieć w rękach. Ile, ile ona może mieć w rękach, swobodnie rozpościerając te ręce, te, te ramiona. Można to pokazać. Można z tym iść, można stać. Ktoś tu siedział i postanowił wstać i stoi. Jednocześnie swobodnie i prosto. Tak jak wspomniałam, te elementy są ze sobą powiązane taką delikatną nitką. I można nimi niejako obracać w nieskończoność. Tu mamy taką jakby nieskończoność. Także one mogą raz może się wydawać, że jedno jest ważniejsze, jest nieco wyżej, drugie jest niżej i tak na zmianę. Ale te wartości są niejako, to są tak tyle samo warte. Jedno i drugie jest tak samo ważne. Cały czas można tym obracać. Taki obrót wartościami, dwiema wartościami.
I tu już ktoś patrzy. Patrzy na świat, patrzy na patrzących. Może trochę chłodno, ale pewny, w pewny siebie sposób. Tu jest taka chłodna pewność siebie. Ta osoba nikogo od siebie nie odpycha, ale mm, tu można się zbliżyć. To jest głównie spojrzenie. To może być widoczne w spojrzeniu, mniej w słowach. W postawie i w spojrzeniu. I jeszcze dodam, że ta osoba może mieć przy sobie takiego małego króliczka, kogoś, coś delikatnego, co można przytulić. Albo co sobie tak przycupnęło, coś uroczego. Macie trochę różnych, różnych elementów. Tutaj coś jest wielowarstwowe. Tu widzę, że będzie przejście. Wyraźnie widzę, że to jest przejście od początku przez, przez co najmniej przez środek, możliwe, że tak, że przejście od początku przez środek do końca. Tu nie mam pewności, jak, gdzie to w czasie umiejscowić tę dziesiątkę buław. Może być tak, że u Was będzie to trochę trudne do określenia. Gdzie jest to przejście? Tu już jest jakby podobny klimat. Ale tu jest bardziej śnieżnie, a tu ten śnieg przypomina wręcz jakby był mgłą, jakby to była jakaś iluzja. Iluzja chłodu. Kochani, nie skupiajcie się jeszcze za bardzo, gdyby, gdybyście się nad tym zastanawiali, na, na analizowaniu i na myśleniu, na rozmowach, na kwestiach, które takich, które szeroko możemy nazwać sferą mieczy, bo mieczy tu nie ma, to nie jest to, na czym, oczywiście to może być, ale to nie jest coś, na czym macie się skupiać, tego tu nie ma, tu chodzi o pozostałe trzy elementy. Tu chodzi o denary, o wartości, o ziemię, o konkret, o działanie, gdzie jaki brak działania, o ogień.
Tu chodzi o emocje, o wodę, o uczucia. Te elementy się tu gdzieś przeplatają. Macie wszystkie trzy, wyżej i niżej. Tu są buławy, kielichy i, i denary. Tu są kielichy, buławy, denary. Te elementy gdzieś się przeplatają wzajemnie, gdzieś się łączą, zachodzą na siebie. Jest różnorodność żywiołów w, w zimie dla Was, różnorodność elementów. Nie skupiajcie się na mieczach, na, na sferze mentalnej tak bardzo. Pomyśl, emocje, działanie, wartości, czucie. Gdzie jest ogień, gdzie go nie ma. Gdzie jest działanie? Gdzie są wartości? Gdzie jest blokada? Różne elementy. Wszystkiego dobrego Wam życzę na zimę. Cześć, do usłyszenia. Pa.